Cześć, witam Cię bardzo serdecznie z tej strony Franciszek Rumak, czyli CEO oraz założyciel projektu Take Profit Crypto Crew. Dostaję bardzo dużo wiadomości od wielu osób, czy to z internetu, czy to taki z życia realnego, że IM Mastery Academy to piramida. I wiecie co? Macie rację. IM Mastery Academy to piramida, nie będę się z tym kłócił, ale powiedzcie mi jedno. Co w naszym życiu nie jest piramidą? Czy jakakolwiek inwestycja nie polega na tym, żeby wejść wcześnie i każdy, kto wejdzie później, ma już troszkę gorzej do zabrania? Czy różne instytucje finansowe nie są piramidą? Czy może coś, co odbiega i nie ma żadnych znamion piramidy finansowej, czyli na przykład praca w korporacji, praca na etacie, czy nie ma schematu piramidy? Zapytaj, ile twój szef zarabia. Zapytaj, czy jeżeli ty będziesz starać się mocniej, ty będziesz pracować więcej, będziesz brać nadgodziny i tak dalej, czy będziesz zarabiać więcej od tego szefa? Więcej od dyrektorów, więcej od menadżerów. U nas w projekcie jak najbardziej można. Ja zarabiam więcej od osoby, która mnie w ten projekt wprowadziła. Więc podsumowując, wszystko, ale to wszystko, co jest w życiu, jest piramidą. Jest zbudowaną na zasadzie piramidy. I wszystko w naszym życiu opiera się na tak zwanym timingu. Czyli czy wchodzimy wcześnie, czy ryzykujemy, gdy jeszcze nikt nie zbadał tego lądu, czy jednak się zastanawiamy i tylko mówimy, nie, to piramida, to upadnie. Słuchajcie, jeżeli chcecie znać moją opinię, IM Mastery Academy, grupa Take Profit Crypto Crew, to nie jest piramida finansowa. Dlaczego? Bo mamy świetny produkt. Produkt edukacyjny, platformę edukacyjną, uczymy rynku kryptowalut, uczymy handlować na giełdzie z dźwignią, na giełdzie Forex. Jeżeli nauczysz się tej umiejętności, która jest, podkreślam, bardzo trudna, która jest unikatowa i która pozwoli Wam do końca swoich dni zarabiać przy użyciu telefonu komórkowego z połączeniem do internetu, to jeżeli nauczysz się tych umiejętności, będziesz zarabiać do końca swoich dni. Dodatkowo Akademia działa w schemacie network marketingu, tak? Czyli rodzaj dystrybucji to jest po prostu marketing szeptany. Czyli dodatkowo, jeżeli Tobie podoba się produkt, za jaki płacisz, jeżeli Ty nauczysz się posługiwać giełdą kryptowalut, obsługiwać giełdę kryptowalut, obsługiwać giełdę Forex, jeżeli Ty nauczysz się strategii tradingowej <clears throat> i będziesz po prostu na tym zarabiać, To gdy polecisz tą platformę dalej, będziesz dostawać też prowizję. Więc wygrywamy podwójnie. Pomagamy obcym osobom, pomagamy naszym znajomym. Dzięki nam oni są w stanie zarabiać przy użyciu telefonu komórkowego. Dodatkowo sami dostajemy za to wynagrodzenie. Pomyśl sobie teraz, czy nie byłoby to sprawiedliwe, jeżeli byś powiedział do swojego znajomego, do swojej znajomej: ten fryzjer jest świetny, idź do niego, on cię ostrzyże. I ta znajoma, ten znajomy pójdzie do fryzjera. I czy nie byłoby to sprawiedliwe, żeby fryzjer dał tobie zniżkę na kolejne strzyżenie? Albo dał tobie na przykład 50 zł? Bo przecież dzięki tobie zyskał kolejnego klienta. Pomyśl sobie, czy nie byłoby sprawiedliwe, jeżeli do gry w piłkę, oglądając mecz, kupujesz chipsy Lejsy i twój znajomy zje tego Lejsa i następnie będzie do końca życia kupować te same Lejsy z pieca, bo mu po prostu posmakowały. To czy nie byłoby sprawiedliwe, żeby Lejs do ciebie zadzwonił i powiedzieliby: ej, dzięki, że nas poleciłeś, tu jest twoja dola. Moim zdaniem jak najbardziej tak. Zapraszam Cię do kolejnego filmiku. Pozostań w tym, ale za chwilkę przeniesiemy się do innego ekranu, w którym wytłumaczę, w jaki sposób działa IM Mastery Academy i po obejrzeniu tego materiału będziesz już po prostu pewny bądź pewna, że to nie jest żadna piramida finansowa. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli chcesz do nas dołączyć, odezwij się do osoby, która wysłała Ci ten filmik. Czekamy na Ciebie. Zaczniemy od platformy edukacyjnej GoLive. Platforma edukacyjna GoLive jest to nic innego jak taki nasz kryptowalutowy oraz forexowy Netflix. Na samym wstępie musimy wybrać swój język. Jeżeli umiemy język angielski, niesamowitą wartość dostaniemy właśnie na naszym Discordzie w języku angielskim. Jeżeli jednak nie potrafimy porozumiewać się w języku angielskim, wybieramy język polski. Następnie zjeżdżamy trochę niżej i mamy do wyboru kanały. Mamy kanał typowo forexowy, czyli tak naprawdę trading taki tradycyjny, bym powiedział. Mamy kanał HFX, czyli trading o podwyższonej częstotliwości. Mamy kanał DCX, czyli Digital Currency, czyli to jest właśnie kanał, który nas najbardziej interesuje, oraz mamy również kanał ECX. Tutaj nauczymy się stawiać nasz internetowy sklep. Interesuje nasz kanał DCX, klikamy w niego. Po przejściu na następną stronę widzimy naszego oficjalnego edukatora Romana Uchyłę. Ma on sesję w poniedziałki, w środy, w piątki oraz w soboty. Upewnij się, że przekonwertujesz czas ze standardem na przykład europejskim na czas w miejscu, gdzie aktualnie przebywasz, czyli na przykład w Polsce czy gdziekolwiek indziej na świecie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o kanał polski na dzień dzisiejszy. Posiadamy również wspaniałego edukatora Kamila Lewandowskiego. Jest on na naszym kanale FRX, czyli Forexowym. Niestety w dniu dzisiejszym, gdzie nagrywam ten filmik, Kamila Lewandowskiego z nami nie ma, gdyż na niego Go Live'ie, na jego kanale trwają prace modernizacyjne.
Cofamy się wstecz na kanale po angielsku, czyli angielska wersja językowa. Jeżeli znacie angielski, naprawdę bardzo rekomenduję wchodzić na ten kanał Go Live. Wybieramy nasz interesujący kanał, czyli DCX, czyli kryptowaluty cyfrowe. I zobaczcie, co tutaj się dzieje. To, co widzicie tutaj na ekranie, to jest po prostu skarbnica wiedzy. Mamy mnóstwo edukatorów, poczynając od Anasa, przez Shona, Kevina, Mike'a Sotero, Harasha, Curtisa Cobaina wraz z Mike'iem Sotero, Corinne, Jasona Browna, Curtisa Cobain, Crypto Picasso oraz Nicka Gomeza. Każdy z nich, każdy kanał prowadzi inną tematykę. Tak jak widzicie na samym początku, Anas Hijach oprowadzi Was przez tak zwane układy harmoniczne. Sean Ogun Austin pokaże Wam, jak działa scalper. Kevin Barkero ma też również analizy na żywo. Mike Sotero specjalizuje się w rynkach zdecentralizowanych, w finansach zdecentralizowanych, DeFi. Hersh pokazuje, jak początkująca osoba tutaj może się zaadaptować. Łączony kanał Curtisa z Mike'em Sotero pokazują wstępy właśnie do kryptowalut oraz rozmawiają o altcoinach, o projektach DeFi. Corinne, osoba dla osób początkujących. Jason Brown, jak widzicie, jest na wakacjach. Curtis Cobain to jest pan, mój ulubiony edukator. Rozmawia on głównie o tak zwanych altcoinach, czyli wszystko, co jest troszkę mniejsze od bitcoina. Crypto Picasso, jak sami widzicie, aplikacja SwipeCoin oraz rynek NFTs, altcoinów. Tych panów, przyznam się szczerze, nie mam pojęcia, nigdy nie oglądałem, będę musiał nadrobić. Nick Gomez, Metaverse, NFT. Więc jak widzicie, na naszej platformie GoLive jest naprawdę bardzo dużo rzeczowej wiedzy. Następnie przenosimy się do naszej aplikacji SwipeCoin. Jest to aplikacja na telefon komórkowy, jak i działa również w przeglądarce internetowej. Na samej górze mamy dwie najważniejsze zakładki: All Leverage Ideas oraz All Exchange Ideas. W tych dwóch zakładkach dostajemy powiadomienia na handel. W pierwszej zakładce dostajemy powiadomienie na handel krótkoterminowy, na handel z dźwignią. W drugiej zakładce dostajemy powiadomienia na handel na inwestycje długoterminową, czyli coś kupujemy i trzymamy kilka miesięcy, może nawet kilka lat. Najważniejsza zakładka, która nas dzisiaj interesuje, to Videos. Klikamy w nią, następnie wybieramy swój język, czyli zaczynamy od polskiego, wybieramy szybki start i upewnijmy się, że wszystkie te filmiki obejrzymy. Jest to naprawdę obowiązkowe dla każdej osoby, która wchodzi do Akademii. Ponadto, jeżeli znasz język angielski, wybierz proszę język angielski i obejrzyj wszystkie filmiki z zakładki Fundamentals. Jest ich tylko 3, a następnie udaj się do Fast Start i obejrzyj też kolejne filmiki. Błagam Cię, zrób to na samym początku. Wiedza zawarta w tych filmikach jest po prostu bardzo wartościowa. Następnie upewnij się, że w zakładce Settings wszystkie powiadomienia masz włączone. Zrób to tak samo na komputerze, jak i na swoim telefonie w aplikacji SwipeCoin. Następnie kliknij tutaj na dole w ten tutaj mały napis Scalper. Przekierowuje Cię do kolejnej strony internetowej, na której trzeba się zalogować. I tutaj mamy narzędzie Scalper, czyli tak naprawdę jest to narzędzie w naszej aplikacji SwipeCoin. To jest aplikacja SwipeCoin, czyli nasza taka matka. Mamy tutaj gotowe powiadomienia na handel z dźwignią, gotowe powiadomienia na inwestycje długoterminowe. Jeżeli chodzi o Scalper, jest to urządzenie, którego trzeba się nauczyć. Więc dostajemy tutaj powiadomienia, dostajemy tutaj tak zwane struktury, musimy się tej obsługi, tego narzędzia nauczyć, a jest to na naszym Discordzie. Następnie mamy tutaj w prawym rogu, można powiedzieć, kilka naszych strategii. Mamy strategię Original, na której się właśnie znajdujemy. Mamy również strategię Smooth. Jest to strategia na trochę dłuższe ruchy i tak jak tutaj widzicie, dostajemy jakieś powiadomienie od edukatora, dostajemy dłuższe ruchy, co się dzieje na rynku. Dostajemy to na Bitcoina i dostajemy to również na Ethereum. Ten tutaj wykres możemy sobie skalować. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Wszystkie powiadomienia dostajemy. Następnie mamy strategię DCX Altify, za którą odpowiedzialni są Mike Sotero oraz Curtis Cobain. Przedstawiałem ich przy okazji omawiania Go Live. Tutaj również dostajemy, zobaczcie, powiadomienie na handel, dostajemy strefę, w której należy kupić bądź sprzedać i dostajemy potencjalne strefy na zbieranie zysków. Następnie w naszej aplikacji SwipeCoin mamy również aplikację Harmonix DCX. Tutaj przenosi nas na kolejną stronę, w której będzie się trzeba zalogować i zobaczcie, co tutaj powstaje. Mamy tutaj przykłady, niesamowite przykłady naszych tak zwanych układów harmonicznych, czyli co się dzieje na rynku według właśnie takich układów harmonicznych. Tego trzeba się nauczyć, czytać te wykresy trzeba się nauczyć, aczkolwiek teraz tak na szybko, jak widzicie jakąś strefę wejścia, macie tutaj tak naprawdę take profity, macie też stop lossy, więc tak wygląda aplikacja SwipeCoin. Ostatnią rzeczą, o której wspomniałem już w pierwszym filmiku, jest nasz komunikator Discord. Tak jak powiedziałem na samym wstępie, najważniejsze do przejścia jest samouczek, ale zaczynamy od mapy działania. Proszę, upewnij się, że znasz tego PDF-a na pamięć. Kliknij w niego, przestudiuj tak, żeby nic Ci nie przemknęło. Następnie masz naszą mapę. Zaczynamy od spraw organizacyjnych, później zakładamy konto u brokera, następnie konto na giełdzie, Uczymy się obsługi aplikacji SwipeCoin, następnie uczymy się również własnych analiz. Poniżej mapy działania znajduje się grafik spotkań. Mamy tutaj grafik z naszych wewnętrznych sesji edukacyjnych z ekipy Take Profit Crypto Crew. Upewnij się, że grafik jest Tobie znany. Kolejną zakładką są ogłoszenia, następnie regulamin, który musisz już mieć zaakceptowany, skoro widzisz nasz Discord. Następną zakładką jest weryfikacja. Upewnij się proszę, że znasz ten filmik, który tutaj się znajduje. Kolejnie zaczynamy od samouczka. Mamy tutaj do przejścia, tak jak widzisz, około 14 kroków. Upewnij się, że każdy krok jest Tobie naprawdę dobrze znany. Trzeba założyć konto na giełdzie, trzeba założyć konto u brokera, trzeba wiedzieć, z czym się je, Go Live, SwipeCoin, czyli coś, co przedstawiałem Wam przed chwilą. Mamy podsumowanie, mamy witamy, dlatego upewnij się, poświęć naprawdę kilka dni na przerobienie całego materiału. Później wchodzimy w trading, zaczynamy od podatków, podstaw, słowniczku, ogarniamy aplikację TradingView, jest ona darmowa, tworzymy swój trading plan, uczymy się kalkulować nasze ryzyko, rozmawiamy troszkę o psychologii. Następnie, jeżeli znasz język angielski, dołącz do naszej dodatkowej angielskiej grupy, w którym tradujemy głównie na Forexie i staramy się o tak zwane konta fundowane, czyli jeżeli interesuje Cię konto fundowane o wielkości 10, 20, 50, a może 100 tysięcy dolarów, czyli takie konto dostajesz od brokera w zamian za to, że oddajesz 20% zysków, tylko musisz wykazać, że jesteś zyskownym traderem, więc jeżeli interesuje Cię i znasz angielski, interesuje Cię konto fundowane, dołącz do grupy Ambulance Trade House. Następnie wchodzimy w inwestycje, czytamy, czym jest inwestycje, dowiadujemy się o bezpieczeństwie, czytamy troszkę o portfelach, konfigurujemy swojego MetaMaska i tak dalej, i tak dalej. Kolejno, jeżeli będziesz miał ochotę, miała czas, to przeanalizuj sobie kanał 2 and Free, czyli jak otrzymać dostęp do Akademii za darmo. Następnie kanały informacyjne, później kanały rozmów, czyli typowo kanały do rozmów. Dla Ciebie na początku kanał Nowi jest idealnym miejscem, żeby pytać o różne rzeczy. Później jest kanał SwipeCoin, czyli tutaj rozmawiamy o sygnałach, rozmawiamy o powiadomieniach z aplikacji, o której wcześniej wspomniałem, czyli z aplikacji SwipeCoin. Później mamy GoLive, czyli nasz właśnie kryptowalutowy Netflix, na którym rozmawiamy sobie na różne właśnie przeróżne tematy dotyczące właśnie sesji naszych edukatorów. Później mamy kanał Załoga Take Profit. Tutaj wrzucamy nasze zoomy wewnętrzne, spotkania wewnętrzne. Wszystkie są nagrywane i powtórki udostępniamy na bieżąco. Mamy również kanał Pomysły na Handel, gdzie my również od siebie dajemy jakieś powiadomienia. Kolejny kanał to jest inne, czyli na przykład memy, jakieś tam głupotki, rzeczy typu za darmo. Mamy stworzonego własnego tokena.
Mamy jakiś tam challenge, jak opłacić, jeżeli ktoś by na przykład nie umiał opłacić pakietu. Around the world, czyli jeżeli mamy ludzi z Niemiec, z UK, z USA albo z gdziekolwiek indziej, to jest właśnie kanał dla Was. Problemy techniczne, jeżeli masz problem z brokerem, masz problem z giełdą, z różnymi kartami debytowymi lub jakieś inne problemy, tu jest właśnie miejsce do zadawania pytań. Więc tak wygląda nasz Discord. Mam nadzieję, że szybki start jest Tobie dobrze znany. Raz jeszcze powtórzę, przeanalizuj broszurkę, którą dostałeś, czyli szybki start, musisz mieć to wyryte jak pacierz po prostu, tak? I widzimy się na naszych sesjach wewnętrznych. Trzymaj się, do usłyszenia, miłego dnia.